Metrach? Obiekt wielkości samochodu.
Aha. O kurde.
Obiekt wielkości samochodu.
Ale to było widno, czy?
Nie, to była 22, już było ciemno, także on pulsował światłami takimi biało-czerwonymi i ten obiekt bezszelestnie praktycznie, bezszelestnie zaczął się obracać.
No mówię, obrócił się jakoś, nie mówię o tym.
Migał tymi światłami, się obracał i przesunął się w prawo, bo tam jest obok właśnie pole tego pana różdżkarza. On ma tam na granicy takie wysokie świerki, 4-5 metrów, takie 4-5 metrowe.
Świerk. Mhm. Mhm.
I ten obiekt doleciał do tych świerków i za tymi świerkami jakby tam opadł, jakby wylądował. Bezszelestnie, zupełnie. Ona szybko zbiegła z tego tarasu, pobiegła tam spojrzeć z boku, żeby to... A już nic, ale żeby między drzewami zobaczyć, ale już nic więcej nie widziała.
Między drzewami zobaczyć, tak.
No nie? I my potem zaraz, jak ja się dowiedziałem, no to my tam obeszliśmy właśnie tutaj z naszym różdżkarzem, żeby sprawdził te pole. I tak jak tutaj Kaziu mówi, no to się okazało, że tam co dosłownie parę metrów był ten punkt takiej energii, jak on teraz centralnie w tych kręgach
Tomek, za moment, dobrze?
Ta różdżka reagowała.
padał. Nie? Ta różdżka, ale co mówi, co
Bo jestem tu na miejscu z ludźmi.
Kawałek.
Błażej?
kawałek. A nie było żadnych znaków, żadnego niczego takiego.
I to dzień po pojawieniu się piktogramów, tak?
Tych piktogramów, które tam się pojawiły.
No piktogramy z wtorku na środę, no nie?
No tak była mowa o tym, że właśnie tylko na środę, a to było przed Bożym Ciałem.
No, a to było w czwartek, no nie? No, ale mówię, ale ta pani już nie chce.
Wcale się jej nie dziwię.
<laughs> Nie ma.
Przepraszam, jeszcze raz niech pan powtórzy, jak on wyglądał, bo ja urwało mi się.
Jak ona mi tłumaczyła, to było wielkości samochodu. Bo ja mówię, czy to było okrągłe, kuliste, nie wiem, kula, spodek, nie wiem, wytłumacz mi.
Ani więcej mogła określić odległość nie za bardzo.
Ona, no kobieta, to tak, no tak, nie jest tego.
No nie, oczywiście.
Mówię, że generalnie wielkości samochodu, czyli no dajmy na to te 2 metry czy 2,5 metra, kręciło się wokół własnej osi, migało właśnie takimi, pulsowało czerwono-białymi światłami i no i bezszelestnie praktycznie tak, nie wiem, jakiś napęd magnetyczny czy piorun wie co, i po prostu się przesunęło.